Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie. Zaczynamy.
Dzień dobry, hej, cześć, jak ci minął dzień? Mam nadzieję, że dobrze, że był całkiem.
A w dzisiejszym filmie otwieramy kalendarz adwentowy z Action za pięćdziesiąt trzy cztery złote, coś takiego. Więc ten film to jeden wielki spoiler. Uprzedzam, jak coś. Zobaczymy, czy warto. To jest kalendarz taki beauty, nazywa się Spa Exclusive, więc zaczynamy. Jedyneczka. Ja wiecie, że ja nigdy nie miałam kalendarza adwentowego takiego fajnego. Pierwsze okienko. O, takie duże. Ulale. Okej. Mhm. Body peeling. Jingle Twinkle. To jest wegańskie, więc fajnie w sumie. To ja sobie otworzę, zerknijmy, jak pachnie. Będziemy mieli mniej więcej pojęcie, jak cała ta kolekcja pachnie. Miętą albo ziołami takimi. Nie wiem, czy jestem fanką. Szczerze ciężko ocenić. Dwójka jest taka płaska, to dlatego ciężko było ją znaleźć. O, taki mały pilniczek. Z jednej strony złoty, z drugiej czarny. Pilniczek jak pilniczek. Trójka, tutaj na dole. Nie wiem, czy mi się ciężko otwiera przez te paznokcie, czy co? Dobra, trochę pokiereszowałam drzwiczki do trójki, ale mam. I to jest... A, to jest ta rękawica, którą ja lubię, więc fajnie. Cieszę się w sumie z tego. Otwieramy czwóreczkę. Tutaj jest coś większego. Trochę naderwałam resztę. O, krem do rąk. Fajnie i fajnie, że jest taki malutki, bo ja nie mam w torebce takiego kremiku, abym mogła mieć, tak szczerze mówiąc, szczególnie zimą. Mm, chciałabym zobaczyć, jak pachnie, ale sreberko mi się tutaj zepsuło. Wykałaczką się otworzyło. No, to jest znowu ten zapach taki ziołowy. Trochę jak amol. Nie będę was oszukiwać. Trochę jak amol pachnie. Piąteczka jest od razu o tutaj. Zobaczmy. Maska do twarzy. Mam nadzieję, że ona nie pachnie tym amolem. <laughs> Chociaż pewnie tak. Ma napis Cozy Night. O! <laughs> Do buzi mi wleciało. Nie chciałam tego zjeść wcale. Ale ona nie pachnie amolem. To jest plus, jest plus. W sumie nie pachnie niczym. Jest bezzapachowa. Niestety nie ma napisane działania. Dobra, przechodzimy do <laughs> szóstka, szóstka. <laughs> K M W T W. Tutaj jest peeling do twarzy. Wygląda dokładnie tak samo jak ten peeling do ciała. Pewnie pachnie też tak samo. Siódemeczka. Mój ulubiony numerek. I to się wydaje być dosyć spore. Uuu. Jakie słodkie! Konfetti do kąpieli. Czyli strzelam, że robi albo bąbelki, albo koloruje i pięknie pachnie, ale to mi się podoba. Ja lubię brać kąpiele i mam nadzieję, że skoro jest taki kolor brzoskwinkowy, to będzie dokładnie tak samo pachnieć, bo ja lubię. I przechodzimy do ósemki, która jest o tutaj. Coś tutaj się poprzesuwało i nie wiem, <laughs> nie wiem do końca, jak to ma wyglądać. Szampon do włosów. Interesujące.
O, to już pachnie ładniej. Tak delikatnie, trochę, nie chcę mówić kwiatowo, ale chyba trochę tak. I od razu obok jest dziewiątka. No, muszę przyznać, że tutaj już się trochę pokiereszowało to opakowanie. I cały czas mi spada to. Kryształki do kąpieli, które nie mam pojęcia, w której powinny być przegródce. Zobaczymy, jak któraś będzie pusta. Ale w dziewiątce w każdym razie jest mgiełka do ciała. Uuu, interesujące. Zobaczmy. O, to ładnie pachnie. Mystic Joy. Idziemy do dziesiąteczki, która jest tutaj na górze. Czy to jest to, co ja myślę? Chyba tak. Słuchajcie, to jest chyba peeling do stóp. Nie. To jest kula do kąpieli w kształcie stopy. Myślałam, że to jest peeling, a tutaj jest napisane, że to, to kula do kąpieli. Dla stópkarzy myślę idealne. Ale dobra, jedenasteczka. Zbliżamy się do moich urodzin. Zawsze jak ludzie robią unboxingi kalendarzy adwentowych, to czekam na dzień moich urodzin, bo mam w grudniu urodziny. To chyba też coś do kąpieli, chyba też kula. Tutaj złotym okraszona. Ona jest otwarta z tyłu tutaj. A przynajmniej mogę zobaczyć, jak pachnie i pachnie jak takie pudrowe cukierki, <laughs> więc fajnie. Ale dziwnie, że tutaj mi się tak zrobiło, nie? Nie za dobrze. Ja jestem pewna, że to złoto zostanie na wannie i będzie to ciężko wymyć. Jestem tego pewna. Ale z dobrej wiadomości. Moje urodziny. I tak szczerze mówiąc, zazwyczaj w moje urodziny w kalendarzach adwentowych są bardzo beznadziejne rzeczy. Więc zobaczmy. Dwunastka. Co tu będzie? Co tu będzie? Odżywka do włosów w komplecie do szamponu. Czemu odżywka jest większa niż szampon? Trzynastka. Zobaczmy, czy będzie pechowa. Aha, tutaj już mi się całkowicie... <laughs> Jest to... O, myjka. Nie mam myjki. Myjecie się myjką czy nie? Bo ja nie. I myślę, że może powinnam? Teraz przynajmniej mam. Czternasteczka jest tutaj na górze, więc ją rozbrajam. Wiecie co, ten kalendarz się rozpada. <laughs> Nie będę was oszukiwać. Ale mam tutaj balsam do ciała, więc w sumie też fajnie. Mi się podoba to, że to wszystko są takie miniaturowe opcje, że można na przykład do podróży do samolotu zabrać. To jest w sumie fajne w tym wszystkim. Przejdźmy do piętnastki. Ja już strasznie bym chciała skończyć tą stronę, bo ona jest w opłakanym stanie. W piętnastce jest maska do spania. Ja nie korzystam z takich masek, ale może komuś by się przydało. Może mój chłopak będzie chciał. Ja tu mogę spać przy włączonym telewizorze i w ogóle mi nic nie przeszkadza, dlatego światło mi tym bardziej nie przeszkadza. Dobra, i od razu szesnastka jest tutaj obok. I w szesnastce, uuu, to wygląda fancy. Jest to krem do stóp. Mm. Otworzyłam. Tada! Ładnie pachnie. Pachnie też jak te pudrowe cukierki. Więc w sumie interesujące. Fajny taki kremik do stóp. siedemnaście! Tutaj to mogę tędy to otworzyć w sumie. <laughs> Serio, to się mi już rozpada. Ale o, masło do ciała. Tego też się nie spodziewałam tutaj. Fajne. No ale pachnie tymi ziołami, no. Ja nie rozumiem tego, jak to jest, jak te zapachy są rozmieszczone. Bo niektóre rzeczy w jakichś butelkach pachną tak, inne tak. Nie rozumiem. Ale tutaj od razu jest osiemnastka. To wygląda jak mydło, tak szczerze mówiąc. Mm. Chyba, chyba jest to mydło. Nie czuję.
dziewiętnaście jest tutaj i jest bardzo malutkie. O, balsamik do ust, to fajne. I pachnie tym pudrowym cukierkiem. No i fajnie. Ono tylko, że takie, bo ja przez te moje pazurki to średnio mogę sobie pozwolić na grzebanie. <laughs> Dobra, dziewiętnaście, dwadzieścia jest tutaj i jest jeszcze mniejsze, więc nie mam pojęcia, co tu się mogło zmieścić. Dobra, rozrywam to, bo ja już nie mam cierpliwości. Mogła się zmieścić taka mini kula do kąpieli na przykład w tym. E, fajnie wygląda mój kalendarz. <laughs> Dobra, dwadzieścia jeden. Jest puste, czyli tutaj chyba miało być to. Ale od razu obok jest dwadzieścia dwa i w dwadzieścia dwa face wash, coś do mycia twarzy. Bardzo niefajnie zapakowane. I pachnie tym, tymi ziołami. Ale jedną stronę mamy już skończoną, słuchajcie, patrzcie, jak pięknie wygląda. I teraz ostatnie dwa okienka. Pierwsze z nich jest o tutaj, dwudziestka trójka i jest to kremik do twarzy. Mm, w sumie fajnie, ale teraz pora na ostatnie, wisienkę na torcie. Zawsze tam jest najfajniejsza rzecz, więc liczę na to, że tym razem też tak będzie. Otwieramy, dwudziestka czwórka. O, no i klasa! Żel pod prysznic i on fajnie wygląda. Ma w sobie brokacik? Ma. Teraz tylko pytanie, czy pachnie tymi ziołami. Nawet nie pachnie ziołami, ale niestety nie pachnie chyba niczym. <laughs> Podsumowując, mamy dwadzieścia cztery rzeczy, które są takie se, bym powiedziała, więc jeśli mam być szczera, to nie polecam tego kalendarza adwentowego. Jestem trochę zawiedziona, ale no co, nie zmarnuję się. Na pewno te rzeczy do kąpieli sobie wykorzystam, a jeśli chodzi o takie jakieś miniaturowe dodatki, to ewentualnie wsadzę do łazienki dla gości, żeby były i czekały na nich, jak będą chcieli. Ale w każdym razie to tyle, jeśli chodzi o dziś. My się widzimy na moim kanale jutro o osiemnastej, jak każdego dnia, więc do zobaczenia. Pa, pa!
Mimo że nie było cię, podniosłam się i wstałam. I na ludziach się poznałam. Nie wiem, po co udawałam.